Przypomnijmy, wczoraj na antenie naszej telewizji wyemitowaliśmy materiał dotyczący miejskiej zieleni. Chodzi mianowicie o plac przy bloku numer 318 na osiedlu Dolnośląskim. Mieszkaniec skontaktował się z nami i prosił o pomoc. Teren pomiędzy blokiem 318 a osiedlem domków stał się publiczną toaletą. A konkretnie to właśnie zielone miejsce, w którym można schować się i robić to, czego robić się tu nie powinno. Nasz telewidz sugerował, by rosnące tam drzewa i krzewy nieco przyciąć. Co na to bełchatowski magistrat?
W takiej sytuacji, kiedy faktycznie mieszkańcy widzą, że jest pewien problem, chociażby z osobami, które wykorzystują te tereny zielone do załatwiania własnych potrzeb fizjologicznych, takie przypadki należy zgłaszać zarówno na Straż Miejską, a jeżeli chcemy, żeby faktycznie zagęszczenie było trochę mniejsze, żeby faktycznie nie dawało takiego poczucia intymności tym, którzy w sposób niewłaściwy z tego miejsca korzystają, takie przypadki należy zgłaszać do Wydziału Inżynierii Urzędu Miasta i one są rozwiązywane. Jeżeli faktycznie jest taka potrzeba, jeżeli faktycznie jest tak, jak to przedstawiają mieszkańcy, to to jest rozwiązywane i tutaj w tym przypadku również ta sytuacja zostanie poprawiona, czyli te drzewa będą, te krzewy będą przycięte.
Kiedy możemy spodziewać się tamtego przebłysku?
W najbliższych dniach zostanie to wykonane. Że w ramach tego typu prac, nazwijmy to interwencyjnych, jeżeli zdarzają się takie sytuacje, wysyłana jest ekipa, która usuwa to, co powinno zostać usunięte. Do inżynierii wpływają różne problemy mieszkańców, chociażby, nie wiem, zauważają, że przy wyjeździe z osiedla, spod bloku na przykład jest znak, który powinien być widoczny, a on już z racji tego, że ileś lat tam stoi, po prostu jest nieczytelny, niewidoczny. Takie sytuacje też są zgłaszane i to jest robione na bieżąco. Oczywiście ta zieleń w przestrzeni miejskiej, każda zieleń jest cenna, zresztą widzimy to, robiąc jakiekolwiek inwestycje, jak mieszkańcy dbają o to, nadzorują wręcz, czy ta zieleń nie cierpi przy właśnie wykonywaniu jakichś dużych inwestycji. Dlatego tutaj też gorący apel, te miejsca zielone, one służą wypoczynkowi, a tak naprawdę mają cieszyć oko, a nie być miejscem, gdzie załatwia się potrzeby fizjologiczne, czy ewentualnie spożywa się środki alkoholowe.
Czekamy zatem na pozytywne załatwienie tej sprawy.